Cześć moi drodzy, witajcie w ósmym vlogmasie.
Tell all your brothers, sisters, mama and papa too. Christmas is coming, yeah. Staying up late looking out the window.
Za chwilę przyjeżdża po mnie Rafał, jedziemy na te targi samochodowe. I dzisiaj chciałbym rozpocząć otwieraniem kalendarzy, bo nie wiem, czy pamiętacie, ja od jego żony dostałem kiedyś te świeczki, co tak świetnie pachną, do tej pory wam je chwalę. Znaczy chwalę jedną, bo jeszcze drugiej nie paliłem, ale ta pierwsza jest świetna. I tu przygotowałem, bo chcę się, wiecie, też jakoś tak odwdzięczyć, to z tych kalendarzy, co było. Tu mam ten płyn do płukania, nie wiem, może sobie przetestuję. Tu mam tą piankę pod prysznic. Tu wziąłem te dwie maseczki, ale nie mam jeszcze nic takiego godnego, co by można było dać, także liczę, że coś może będzie jeszcze w tych kalendarzach. Tą paletkę to nie wiem. Wiem, że ona lubi dobre kosmetyki i na pewno tam jakieś ma swoje ulubione. Nawet jak Rafał przyjechał, jak jechaliśmy na tą imprezę halloweenową, to wziął tam, pamiętam, jakąś kredkę czy coś, to było turbo dobra <laughs> kredka do tego make-upu, także nie będę ryzykować, wiecie, jakąś paletką, co nie znam się na tym. Dobra, sprawdźmy ten Douglasowski. Czy tu coś będzie? Wczoraj w ogóle otwierał. Aha, była ta zalotka. To nie wiem, taka zalotka to chyba raczej też nie. Wypiłem trochę wczoraj tego grzańca, a się czuję, jakbym całą noc przebalował gdzieś do demakijażu. No w sumie to jest ok. W męskim to nie będziemy sprawdzać. No dobra, ale to już miejmy dzisiaj z głowy kalendarze na początku. Ósemka. Bo później nie wiem, jak się wyrobię. Takie jakieś dziwne znowu coś. Pojemniczek, żeby sobie napełnić taki. Taka po prostu zapchaj dziura w kalendarzu. O, tak to ujmę. Tu jest ósemeczka. Co tu mamy? Peeling. To myślę, że też w porządku można to dać o razem, nie? To pyk, pyk. To też. To mam upominek zrobiony. Tu jeszcze miałem po perfumach chyba jak kupywałem, nie wiem które. Ale mi zostało, także włożę do tego i myślę, że w porządku. Dobra, moi drodzy, ja idę... O, już chyba Rafał jest. Idę myć zęby i schodzę na dół, bo jedziemy na te targi.
Jedziemy na Essen Motor Show, bo ja jestem fanem motoryzacji.
To widzimy, widzimy. <laughs>
Najprawdopodobniej będzie tam bardzo dużo różnego rodzaju Bugatti, Bentleyów, Lamborghini. Ja jadę obejrzeć Porsche Taycan, którego jestem fanem i mam ochotę je kupić, a więc wizualizuję moje marzenia, że po prostu jadę. Muszę dotknąć, muszę usiąść, muszę zobaczyć. Także to jest moja zajawka. Ciekawostką jest to, że 2 lata nie było teraz Essen Motor Show, bo był A więc pewnie to będzie jedne z najlepszych Essen Motor Show, jakie były od lat. Tego warto się tam udać.
O, Wicki cię pokochają.
Super!
<laughs> Jesteśmy już w środku, mamy bandzik. Idziemy, Rafał oprowadza, bo on tutaj wie, co jest 5.
Tak, jesteśmy na jednej z hal, gdzie akurat pokazują się prywatni wystawcy, więc auta są mieszane. Mnie najbardziej, mówiąc szczerze, interesuje hala, gdzie będą prototypy i takie miejsca, gdzie będą jakieś nowe samochody, bądź auta po tuningu, najlepiej Brabus i AMG, wystawcy bądź BMW Alpina, a najbardziej to mówię, szukam Porsche Taycana, na razie go nie widzę. Aczkolwiek też piękne samochody, stary Mercedes 350 SL, śliczne auto, z pół miliona euro. Warto. Więcej samochodów niż w Dubaju, w Monte Carlo i w Las Vegas razem wziętych, więc warto się tu udać, będąc w Essen. Ta kolekcja, która jest tych samochodów tutaj, jest bardzo ciekawa z racji tego, że stoi tam Alfa Romeo 4C Competition, która została wyprodukowana przy współpracy z Pininfariną. Jest to auto unikatowe, może nie wygląda, ale jest naprawdę ciekawym modelem na rynku, wartym zobaczenia. Ja widziałem tylko raz na żywo w Puerto Banús taki samochód. Jest to naprawdę typowy unikat i klasyk. I ciekawe auto tutaj stoi. Zaraz sobie do niego podejdziemy, opowiem więcej.
Te czarne czy które? No ale dobra, to było odnawiane, czy to są jeszcze takie jak oryginalne były?
Ten Mercedes jest odrestaurowany. W ogóle kosztuje 189 tysięcy euro, ale widać, że ktoś tutaj przyłożył do tego taką rękę, żeby to wykonać. To jest no robota najwyższej klasy. Zobacz, nowe opony, nowe fele, no jest masakra, nie? To lakier w ogóle, wszystko jest tak odrestaurowane, dlatego to tyle kosztuje, bo ktoś włożył tu tak ogromną pracę. 347 koni ma ten samochód. Ale według mnie on nie ma oryginalnego silnika, tu jest silnik z naszych czasów włożony. To jest silnik AMG, więc bardzo ciekawy w ogóle egzemplarz, bo w tamtych latach nie było takich silników, a tutaj jest normalnie silnik na pasku rozrządu. To jest typowa jednostka 55 AMG, nie? Wsadzona, to jest w ogóle masakra. To jest silnik, widzisz?
Aha.
To jest nowy silnik z AMG wsadzony. Do starego auta.
Idziemy dalej, jakbyśmy na tych targach kosmetycznych to była tylko jedna hala, a dzisiaj te samochodowe są na wszystkich 4 czy 5 halach, także mamy co oglądać i Rafał już się martwi, raczej się nie martwi, ale czy mecz obejrzy, bo mecz mamy o 4, tak?
Tak, o 16. Trudno, będziemy oglądać na telefonach.
Mój kolor mógłby w salonie stać. <laughs>
O?
Mój kolor mógłby w salonie stać, bo on taki jak te moje doniczki. <laughs> Takiego jakby brali lawetą, no to dopiero byłby ten
No, zjawisko.
zjawisko. <laughs> Patrzcie, jest M, to co to jest? M4?
Może ja zrobię wejście. To jest BMW M4.
Ale ja mówiłem na początku roku, że ja którejś z M bym chciał, żeby M mi się podobają, bo jak jeszcze pracowałem z bukami, jeździłem, to tam pod jednym domem właśnie jest taka biała stuningowana była, ale ona chyba była M2.
Tak, i ten samochód ogólnie pasuje bardzo do Mateusza. Zobaczcie, jaki ma świetny kolor.
Do bluzy ładnie by
Prawie tak samo jak jego bluza. Pasuje do niego idealnie. Także to nie ty wybrałeś auto, auto wybrało ciebie.
wybrało mnie. Teraz jeszcze tylko ta siła przyciągania, żeby zadziałała. <laughs>
Stój tu długo i przyciągaj.
Nie, ja sobie usiądę, żeby mieć ten, wiesz, afirmację dokładnie.
Afirmację zrobić. To idź afirmuj. To najpierw niech ten mały sobie zafirmuje.
Okej, bo tu jest strasznie duża kolejka do afirmacji. No i widzicie, ładnie bym tu wyglądał, nie? I nie trzeba by było żadnych statywów na szybie nalepiać, bo patrzcie, kamera stoi na desce rozdzielczej i jest git. Fajnie. Także oglądajcie, oglądajcie i jeszcze raz oglądajcie, żeby Mati mógł sobie kupić w przyszłości taki samochód. <laughs> Spoko, no. Fajnie się siedzi.
Trafiliśmy właśnie w miejsce, gdzie stoi piękny Porsche Taycan. Szkoda, że jest taki okurzony, może tego nie widać na filmie. Jak można tak zbezcześcić taki piękny samochód, że go nawet nie wyczyścić. Zobaczcie, jaki kurz. Ale to jest moje marzenie. Może nie ten kolor, bo ja bym chciał mieć zielonego.
A to jest ten samochód, co mi tyle o nim mówiłeś, tak?
Tak, to jest Porsche Taycan, elektryczny samochód Porsche, z którego ceny startują od 88 tysięcy euro. To jest ogólnie auto typowo elektryczne. Pierwsze auto produkcji Porsche, które jest elektryczne.
Ono jest w pełni elektryczne, czy masz
W pełni elektryczne, ma 400 km zasięgu na pełnym ładowaniu, ładuje się jakieś 20 minut.
20 minut przeładuje i naładowane jest?
Do pełna, tak, ale na stacjach, które mają do 350 MW. Taka stacja jest akurat koło mnie, koło domu, już to sprawdzałem. Jadąc do Polski również miałbym stację pod Hanowerem, też to sprawdzałem.
<laughs>
Problem jest w Zielonej Górze, aczkolwiek Zielona Góra ma jedno wyjątkowo miejsce, gdzie można takie auto tankować. Z normalnego gniazdka z domu ładuje się około chyba 4 czy 5 godzin.
Mhm.
Więc mimo wszystko na noc koło domu bym sobie go podłączył, też bym go naładował. No to jest moje marzenie.
To już niedługo spełnisz.
Czy pasuje mi ten samochód?
Pięknie.
Tak?
Wyglądasz pięknie.
Teraz też afirmuję, tylko że ja nie mogę do mojego marzenia wsiąść, nie mogę zafirmować tak jak Mateusz.
No ale podejrzewam, że do swojego dojdziesz szybciej niż ja do swojego.
Plan jest w przyszłym roku. Zmienił w swoim życiu.
Mówi się, że niby nic, ale kilka rzeczy bym przewrócił inaczej, jakbym mógł. Ja bym się cofnął, ale jakbym mógł mieć tą pamięć, którą mam.
Okej.
Bo tak to jakbym bez tej pamięci to bym znowu wszystkie błędy, no.
Ty nagrywasz, tak? Ja jakbym mógł cofnąć się w czasie, to bym cofnął się do tego czasu, kiedy Bill Gates jeszcze nie został prezesem Microsoftu albo Steve Jobs prezesem Apple'a i zrobiłbym wszystko, żeby to ja był tym prezesem.
No, to jest właśnie ten samochód z Powrotu do przyszłości. <laughs> Rafał dzisiaj przejął kanał. Powiem wam, że się martwiłem, że nic nie będzie chciał w ogóle nagrać, ale <laughs> widzę, że Jest.
Tak. Mogę o tym godzinami gadać. Zresztą Mateusz już nie może mnie słuchać. On już nie poszedł do domu.
Nie, czemu? Bardzo fajnie. Ja lubię, <laughs> co nie?
Po niego.
Ja naprawdę lubię, jak to opowiadasz. Możesz o czymkolwiek mi opowiadać, ja będę słuchać.
Tak, no. Ja miałem taką zabawkę, jak byłem dzieckiem, tak ta czerwona. Nawet mam ją do tej pory w domu. To był mój pierwszy model samochodu i od tego powstała cała moja zajawka na motoryzację. Taki srebrny miałem w domu. Koenigsegg Jesko i stoi Bugatti. Tak, proszę państwa, jest Bugatti. Tam stoi Bugatti Veyron. Widzicie to? Ludzie, to jest auto za 4 miliony złotych.
Te białe?
Nie, to czarne. Veyron, a to jest Koenigsegg Jesko. Też jedno z bardziej sportowych samochodów. Nie wiem w ogóle, czy te, co widzieliśmy wcześniej, Gemere, nie jest tutaj najszybszym samochodem na tych targach, nie?
Widzicie, dużo rzeczy się dzisiaj dowiemy. Ciekawych.
Tak, Koenigsegg Jesko. Szwedzka firma, mało znana, ale to są ich piękne samochody, które widać.
A vlogmas numer 8 będzie trwał chyba godzinę.
Tak, i cały czas będzie non-stop moje gadanie.
<laughs> Mi się podoba.
Tak? Mercedes, nie?
Ładny.
Mateusz wie co dobre, Mercedes. Bez gwiazdy nie ma jazdy, jak to mówią.
<laughs>
Bo ogólnie są auta, no i jest Mercedes.
No.
Każdy, kto miał kiedyś raz w życiu Mercedesa
No to czemu chcesz z Mercedesa przejść?
na Porsche, bo też jest produkowane w Stuttgarcie.
No. Aha, no dobra.
Nie, chcę pojeździć Porsche, bo jeszcze nie miałem. Ale może zdecyduję się na Mercedesa, jeszcze nie wiem. Jestem ogólnie psychofanem Mercedesa. Kiedyś mój znajomy, imienia nie wymienię, miał takiego Mercedesa, który stoi tam, przewiózł mnie nim i powiedział: wsiądziesz raz do Mercedesa, nie będziesz chciał z niego wysiąść.
No.
I to jest prawda. To jest naprawdę święta prawda. Mercedes jest autem innym. Inaczej jeździ, inaczej się go prowadzi, inaczej brzmi, ma coś w sobie.
No ja siedzę od 2 lat w swoim Fiacie, już bym chciał też <laughs> z niego wyjść.
Ale mój pierwszy samochód, jaki miałem, to był Fiat Bravo.
Ale jeszcze 2-3 razy w coś wjadę, już nie będę miał wyjścia, będę musiał z niego wyjść. <laughs>
Oby o własnych siłach.
Albo ktoś we mnie. Nie, akurat wypadki to są głównie, no nie, nie, nie z
Mati, a tu jest miejsce, żebyś swojego Fiata postawił.
O. No.
Tu jest właśnie twoje miejsce. Możesz go postawić jako model wystawowy.
Ja się wybiję na YouTubie, to tego na tą orkiestrę wystawię.
Muzealny.
Tylko raczej ktoś za daleko nie zajedzie <laughs> nim.
Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom.
A to golf, nie?
Tak, to jest Golf dwójeczka.
To one to mega popularne były swego czasu, nie? W Polsce.
Jesteśmy... Taki w ogóle ten, kościotrup przypięty.
Gdzie? Aha, w środku, no.
Mój tato chyba miał takiego.
Golfa?
No.
Ja miałem zabawkę taką.
On to do tej pory fan Volkswagenu. W takim kolorze kiedyś haul robiłem, nie wiem, czy pamiętacie, Pull and Berry bluza była, właśnie była w takim kolorze. To jeszcze jak mieszkałem w Stuttgarcie. Tyle wam mogę ja powiedzieć o samochodach. Mówię, że taką bluzę miałem w takim kolorze kiedyś i że tyle mogę im o samochodach ja powiedzieć. Ale ty już, Rafcio, wystarczająco powiedziałeś, także...
Ja już się nagadałem tak, że już nie mogę w ogóle przełknąć śliny. Już
No, you're not the first one. They done told me I'm the worst one. Yeah, always the pedal to the floor. Yeah, I'm Martin Senna. And I don't know what's in my trunk. I'm always front and center. Drive the Rari down the coast, yeah. Rocking my new road, yeah. Always on the road, and I don't need no sweater. Ooh, baby, on the track, I'm going vroom, vroom. Try and catch me when I pull up in that zoom.
znowu stoimy przy Porsche Taycan. To jest najpiękniejszy samochód, jaki obecnie został wyprodukowany. Staliśmy już przy jednym czarnym, ale nie wiem, czy Mati tego nie wytnie, więc może opowiem jeszcze raz o tym samochodzie. A więc...
Czemu mam to albo jedno, albo drugie? Mów. Dobra, powiedz jeszcze raz. <laughs>
Nie, dobra, nie będę jeszcze raz was zanudzał o tym samochodzie, aczkolwiek jest to pierwsze elektryczne, czterodrzwiowe, czteroosobowe Porsche w historii, na które Porsche wydało do tej pory największą ilość funduszy na wyprodukowanie tego konkretnego modelu, jakim jest model Taycan. Liczą na to, że będzie to najlepiej sprzedający się model Porsche w historii, jak było zresztą z Panamerą i z Cayenne'em. Kury.
Bardzo ładne, to też jest właśnie BMK. To M6. To M6? To do ilu to idą te liczby, bo to już jest M6 aż.
M8 jeszcze.
Aż do 8 idzie?
Takie ciekawe rzeczy. Są nakładki. Pan zmienia nakładki na światłach i teraz ma zielone światła, a przed chwilą miał nakładkę fioletową i miał fioletowe światła.
Mhm.
Zajebista rzecz.
Tam to fajnie wygląda. Patrzcie, jak tu jest nisko zawieszenie, przecież ja to nie wiem. Spod domu do Edeki bym nie dojechał, bo bym zaraz już było po tym. Patrz, Rafał, jak tu palca nawet nie włożysz.
Ale paznokieć.
Paznokieć, no. Ale jakoś nie wierzę, że oni to po mieście jeżdżą tym.
Ogólnie chodzimy po tych targach i cały czas szukamy auta Matiemu pod kolor bluzy. I zobaczcie, jaki znowu znaleźliśmy ładny. Taki skromny Aston Martin.
Kolejny.
Idealnie do niego pasuje.
Nie, mi ta BMK wystarczy. W zupełności.
Tak?
Nawet nie wiedziałem, że tyle jest tutaj tych hal. Jest hala szósta, siódma, myślałem, że są cztery hale. Jakie to jest przedsięwzięcie logistyczne, żeby wszystkie te auta, wiecie, przywieźć tutaj, później poprzestawiać, poustawiać.
Tu nie ma w dużej mierze aut nowych, to są nietypowe targi samochodowe, tylko bardziej są takie targi aut klasycznych, stuningowanych.
No, ja nie wiem, czy ktoś wie, o czym ja mówię w ogóle, bo Mateusz już mnie raz upomniał, że gadasz o takich rzeczach, że ludzie na kanale prawdopodobnie nie będą w ogóle wiedzieć, o czym ty mówisz.
<laughs> No ale to chętnie posłuchają, ja chętnie słucham, to wy też na pewno chętnie posłuchacie.
Tak, obowiązkowo nawet, a nie chętnie.
No. A spójrzcie, jak to jest fajnie zrobione. Normalnie się świeci. Ciekawe, czy to jest jakaś po prostu jeszcze warstwa nalepiona i LEDy pod tym? Na jakiej to zasadzie działa? Patrzcie, jaki stuningowany motor. Na niskim zawieszeniu. Kurczę, fajnie takim czymś by było rundkę zrobić.
No ale te koło.
<laughs> Dostałem znowu coś, ej. Jestem mega zmęczony, aż mi oczy łzawią. To mam otworzyć, tak?
No możesz zjeść. <laughs>
A mam coś nie pokazywać, czy to nie ma tych? Czy ma...
Jest z naklejkami, ale no lepiej będzie bez, no.
Jeszcze bez? Bez?
Na razie się do przyszłego roku.
Ale pachnie już, czekaj. Nie, tu nie ma nic na niej.
Nie, na świeczce nie ma, na kartoniku tylko jest.
Aha, no to czekaj, to weź uważaj.
To jest grzane wino.
<laughs> Już widzicie, jak mi się gęba cieszy. <laughs> Grzane wino, ale czuję, już czułem, jak niosłem wcześniej to pudełko. Bardzo ładnie. No niestety nie możecie powąchać, ale super.
Wersja świąteczna.
Wersja świąteczna. No będę mieć, tylko muszę stamtąd skończyć na razie.
Jest jeszcze jedna.
Tak?
Tak.
Tak? A. Żony jeszcze nie zna, ona już mnie tak rozpieszcza. To jest wszystko tak zawsze ładnie zaparkowane. O, ta mój kolor. <laughs> Ale śliczna.
Gdzie miliony wcielają się w rolę trenerów.
I ten zapach, ale całkiem inny.
Tak, bo to jest z serii tych arabskich zapachów. To są takie ołdowe, drzewne, no.
Ładny, delikatny. Bo ta na przykład jest świetna, taki niespotykany ten zapach, ta czarna.
Tak. To jest arabska księżniczka. To jest, mówię, z takich z arabskich zapachów.
Ojej. Ładnie.
One są dlatego też w tych złotych szkłach, nie? Takie zupełnie inne naklejki mają. To jest inna seria.
Bardzo ładnie, no dziękuję. Żonie na razie dziękuję tutaj przez film. Mam nadzieję, że niedługo będę mógł osobiście podziękować. A ja przygotowałem też coś rano małego, drobnego. Jest dopiero 8. dzień, także nie było nic ciekawego, ale myślę, że tutaj sobie zobaczy z tych z kalendarzy.
To dla mnie.
Dla żony.
Dla żony. Dobrze, okej.
Zerknie sobie. Oglądamy mecz, jak wrażenia twoje?
Moje. Polacy grają o wiele lepiej, łupią Francuzów, ale niestety bramka była niefartem.
Ale jak zwykle mieliśmy, no nie farta. Ale jeszcze trzymamy kciuki, że druga połowa i wygramy.
No. 2-1 będzie dla Polaków. Wygramy. Zawsze nie kibicuję naszym, ale dzisiaj wyjątkowo grają dobrze.
Super. Rafcie, dziękuję.
No, to możesz kawę robić.
Żonie dziękuję. Robię.
Jeszcze jedną.
Ale i tak ta na razie to jest sztos. Graliśmy jak nigdy, przegraliśmy jak zwykle. Szkoda, ale z tego, co Rafał opowiadał, bo ja się tak na piłce nożnej nie znam, no to bardzo dawno nie zaszliśmy tak od iluś tam lat chyba, czy nawet w ogóle pierwszy raz w historii zaszliśmy tak daleko, ostatni raz byliśmy w latach 80. tak daleko, a graliśmy z mistrzami świata, z Francją, więc nie przegraliśmy z byle kim, tylko z mistrzami świata i bardzo dobre różne akcje robiliśmy. Piłka była wyrównana bo to nawet nie wiedziałem, oni nawet liczą, ile kto kilometrów przebiegł z której drużyny. I te wszystkie statystyki były bardzo wyrównane, że bardzo dużo piłka była też po naszej stronie, nie tylko po stronie Francuzów. Jestem ciekaw, jak wasze wrażenia po dzisiejszym filmie, bo mi się bardzo podobało. Rafał ma taką pasję do samochodów, to naprawdę tak fajnie się słucha. Ja lubię ludzi z pasją, a Rafał jest takim człowiekiem, że ma swoje pasje. Sami zresztą widzieliście, że aż w jego oczach te auta były i zmówił to z takim widać, że z miłością do tych samochodów, więc bardzo to fajne. Chciałem wam pokazać te grille, ale może zrobimy to już jutro na spokojnie, bo pewnie jak pootwieram, to zaś będzie dużo kartonów. Ale jutro chciałbym wybrać, bo już chcę któryś używać, a jeden chcę odesłać. Może przekąszę sobie czekoladkę. Jest czekoladka, a taka kulka. Kulki jeszcze nie było. Jest krem czekoladowy i taki dżemik wiśniowy. Moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się podobał. Dajcie mi koniecznie znać. Jakieś miłe słówko napiszcie dla Rafała w komentarzu. Na pewno będzie mu bardzo miło, bo to wiecie, jednak zawsze występ przed kamerą stresuje. Chociaż wydaje mi się, nie wiem, mam jakieś dziwne przeczucie, że on chyba gdzieś kiedyś po prostu miał kontakt z kamerą, bo widzieliście, to nie wyglądało na osobę, która pierwszy raz mówi do kamery. No naprawdę, uwierzcie mi, to tak nie wygląda. Ja pamiętam nawet, jak ja sam zaczynałem, czy jak filmy z mamą nagrywaliśmy, no to nigdy to tak gładko nie szło pierwszy raz przed kamerą. Pierwszy raz przed kamerą nie jest łatwy, a tu Rafcio po prostu po masełku. Po masełku przeszedł. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Rafał, dziękuję tobie, dziękuję wam wszystkim, że obejrzeliście ten film. Widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się ciepło. Ciao, ciałki, kuskuski. Pa!